Z radością przedstawiamy nową część naszej serii edukacyjnej Zumi ćwiczy pisanie. To wyjątkowe karty pracy stworzone z myślą o najmłodszych dzieciach, które rozpoczynają swoją przygodę z pisaniem. Dzięki przemyślanej, prostej formie i sensorycznej okładce nauka staje się zabawą, a każde ćwiczenie to małe odkrycie. W tej części karty zostały podzielone na cztery główne działy tematyczne: dom, zwierzęta, rośliny i jedzenie. Karty mają zróżnicowany stopień trudności. Od prostych, krótkich wyrazów do wielosylabowego słowa dla bardziej zaawansowanych przedszkolaków. A między stronami ukryły się wyjątkowe karty afirmacji, które pomagają programować umysł na osiąganie celów i budują pozytywne nastawienie. Wypinane karty pracy pozwalają na korzystanie z materiałów w różnorodny sposób, zarówno indywidualnie, jak i w grupie. Karty można kserować i laminować, tworząc trwałe i wielorazowe pomoce dydaktyczne. Jak wykorzystać karty w codziennej pracy w przedszkolu lub w domu? Oto kilka naszych sprawdzonych pomysłów. Pisanie po śladzie. Dziecko prowadzi palcem lub pisakiem po konturach liter, a następnie ściera je gąbeczką. Zabawa, która uczy precyzji i koordynacji. Kreatywna zabawa z literkami, czyli malujemy litery klejem, posypujemy brokatem, doklejamy pomponiki, cekiny lub wszystko, co nam przyjdzie do głowy, aby pobudzić wyobraźnię i motorykę małą. Tworzymy tematyczne prace plastyczne, na przykład karta z napisem tulipan w wiosennym klimacie. Najpierw ćwiczymy pisanie, a następnie tworzymy pracę plastyczną. Zumi to coś więcej niż nauka pisania. Dzieci w naturalny sposób rozwijają tu zdolności manualne, koordynację wzrokowo-ruchową oraz motorykę małą, czyli wszystkie te umiejętności, które są fundamentem dla późniejszej nauki pisania, rysowania i samodzielności. Zumi stanowi świetną bazę, a resztę tworzymy razem z dziećmi codziennie w ruchu, kolorach i uśmiechu.